Dzień dobry, witam Was w kolejnym daily vlogu. Daily vlogu już w domku. Szczęśliwie wróciliśmy z podróży. Podróż minęła bardzo dobrze. Na początek dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga, bo będą zmiany, będzie się działo, będą duże zmiany na mojej głowie. Wybieram się do fryzjera. Co z tego wyjdzie? A u fryzjera już nie byłam bardzo, bardzo długo.
Czas na powakacyjne cięcie. Idę dołączyć do Marzenki. Marzenka już siedzi na fotelu, a ja teraz będę obcinany. Sok na zimno tłoczony, jabłko, pomarańcz, truskawka. Tu jest jakiś na zimno ananas, melon, mango. Sok tłoczony na zimno dziewięć złotych. Tu są kule chyba do suszarek, no. Dwie sztuki dziesięć złotych. Bez opakowania wygląda dużo lepiej. On jest taki połyskliwy i on jest pokryty taką żywicą. No bardzo piękny Bydgoszcz.